Kolejny rozdział pod tytułem Kuba szuka idealnego miejsca na łowiectwo podwodne. Czy tym razem się uda? Dojechaliśmy znowu na jakiś punkt wyznaczony na mapie, w zasadzie bez żadnego wcześniejszego badania, co to za rejony, co to za okolica. Nie wiem, w końcu wjechaliśmy w jakiś półwysep, już zapomniałem, jaka jest tego nazwa, ale na samym końcu miało być coś, co było oznaczone jako park narodowy. No nie wygląda to jak park narodowy, jest trochę śmieci, jest trochę brzydko w sumie, bez żadnych rewelacji. Jeszcze też widzieliście, jak wyglądała droga. Mam nadzieję, że jej nie zaleje za pomocą jakiegoś nagłego przypływu i nie zostaniemy tu odcięci. I zasadniczo uda się wrócić do domu, ale ze względu na to, że to tak wygląda, no to raczej żadnego problemu z władzami, z tym łowiectwem podwodnym nie będzie, a przynajmniej nie będzie problemu, żeby wejść z dzidą do wody, bo jakie będą tego efekty, to zobaczymy już niedługo. Może tutaj. No nie wiem, na pewno jeden z miejscowych powiedział nam, że pesca submarina no problema. Więc dlaczego by nie, dlaczego by nie spróbować? Woda całkiem spokojna, jak widać, więc może i będzie pod nią coś widać. A jak już jesteśmy w takim pięknym i uroczym miejscu, to w sumie poruszę chyba najważniejszy wątek z całej przeprawy do południowej Ameryki, która w końcu się udała. W końcu tutaj nasz Winston, nasz Nissan Xterra jest gotowy do dalszej podróży. Przebył Morze Karaibskie, przebył z Panamy do Cartageny w Kolumbii bez naszej na nim obecności, co wiązało się z olbrzymim stresem i olbrzymimi problemami, a przede wszystkim z olbrzymimi wydatkami. Dlatego teraz, no nie wiem, trochę na budżecie będziemy musieli tutaj w tej Ameryce Południowej popodróżować, ale na szczęście ponoć kraje są tańsze niż w Ameryce Centralnej. Czy tańsze niż w Polsce? Zobaczymy. Jak na razie cała Ameryka Centralna miała być super tania, przynajmniej w naszych wyobrażeniach, a tak naprawdę tylko w Meksyku było taniej niż w Polsce, więc nie wiem, jak tutaj będzie. Jak na razie w Kartagenie jest tak średnio z tymi cenami, ale to ponoć miasto portowe, drogie, bogate od przemytu kokainy, więc i ceny są prawdopodobnie nieco wyższe niż w reszcie Kolumbii. Dobra, co do opowieści z autem, jak to wszystko wyglądało? Wyglądało to w ten sposób, że trzeba się było umówić z agentką, nie wiem, zaczęliśmy to w zasadzie robić na bieżąco, zaraz już po dotarciu do Panama City, więc jak tylko pojawiła się jakaś pierwsza opcja, pierwsza agentka się odezwała z informacją, że ma dla nas partnerów, bo partnerzy są bardzo ważni, bo kontenery trzeba dzielić, inaczej Inaczej za taki kontener na pojedyncze auto płaci się znacznie więcej niż za większy kontener dzielony na dwa auta. Więc jak tylko pojawiła się pierwsza opcja, to w zasadzie na to przystaliśmy, bo zależało nam, żeby się jak najszybciej tu dostać. Jakby nie patrzeć, zostało nam tylko 3,5 miesiąca, czyli bardzo mało jak na tak olbrzymi kontynent, jakim jest Ameryka Południowa. Będziemy musieli się spieszyć. Mam nadzieję, że jednak uda się zobaczyć co nieco ciekawych rzeczy. No na pewno bardzo się cieszę, że już mamy to za sobą. Więc samochód został przetransportowany, mimo że było tam sporo papierowej roboty, no to jakoś to poszło bez większych problemów. Wydatki to ponad $1000. Strasznie dużo, strasznie słabo, zwłaszcza że no jak się pomyśli o tym, że jeszcze 2 lata temu istniały tutaj 3 linie z takimi normalnymi promami. Normalne promy, które płynęły od tej Panamy do Cartageny za $300 za transport auta i to w dodatku można było się na taki prom załadować też samemu. No więc działało to tak, jak zasadniczo powinno działać, ale z jakiegoś powodu te linie bardzo szybko upadły. Prawdopodobnie ze względu na skomplikowaną biurokrację, na skomplikowaną politykę międzypaństwową między Panamą a Kolumbią. Te dwa kraje nie żyją w jakiejś wspaniałej zażyłości. Kiedyś Panama była częścią Kolumbii i odłączyła się od niej. Cała ta walka o niepodległość, z tego co kojarzę, była sprowokowana przez Amerykę, przez Zjednoczone Stany, po to, aby mieli oni na wyłączność teren do budowy kanału panamskiego, który teraz przynosi olbrzymie pieniądze. Ale dobra, ale to w sumie dygresja. A zasadniczo, jakby ktoś nie wiedział, to pomiędzy Panamą a Kolumbią nie ma przejścia lądowego, jest tak zwana przerwa Darien, parędziesiąt kilometrów gęstej dżungli, której nikt nigdy nie podbił. Też bardziej ze względu na politykę niż na możliwości, bo w tych czasach człowiek jest w stanie naprawdę zrobić wszystko i myślę, że przebicie się jednak przez parędziesiąt kilometrów dżungli nie jest zadaniem niemożliwym, kiedy jesteśmy w stanie polecieć na Księżyc. No ale nigdy to nie zostało zrobione i trasa lądowa jest po prostu dla zwykłego człowieka niedostępna, niemożliwa, jest ekstremalnie niebezpieczna, nie tylko ze względu na dziką dżunglę i niebezpieczeństwa, które to niesie ze sobą, ale także na bardzo żywy przemyt narkotyków, grupy rebelianckie, grupy paramilitarne, które no, niosą straszne zagrożenie dla każdego, kto się tam zapuści. Porwania, morderstwa. Ponoć nie jest to takie rzadkie w tamtym terenie, więc o ile ktoś nie jest bardzo dobrze przygotowany, to raczej nie ma sensu się tam pchać. My wybraliśmy dużo bardziej standardową drogę, więc tak, przerzuciliśmy samochód promem, nie promem, statkiem, kontenerem. Sami zaś wybraliśmy samolot. Znaleźliśmy jakieś tam najtańsze linie. No i tutaj znowu nas niestety trochę Trochę zaskoczyły pewne przepisy, które, no nie wiem, których absurdalność jest olbrzymia, bowiem z biletami dotarliśmy na właściwe lotnisko, trochę spóźnieni, bo nasz taksówkarz pomylił drogę. No ale tak czy siak, byliśmy na 20 minut przed zamknięciem bramek, pokazujemy bilety, a pani nas się pyta, czy mamy bilety powrotne z Kolumbii, poza Kolumbię. No mówimy, że nie mamy. No to ona nam mówi, że w takim razie nie możemy wsiąść na samolot, który leci do Kolumbii. I tutaj wielka konfuzja, no bo jak to, bo przecież nie zamierzamy wracać samolotem, nie zamierzamy wyjeżdżać autobusem, nie chcemy kupować żadnych biletów powrotnych, że transportujemy tam samochód i samochodem wyjedziemy z tej Kolumbii, że mamy bilety powrotne do Europy z Brazylii, wszystko mamy ze sobą, wszystko możemy pokazać, wszystko jest absolutnie logiczne. Logiczne jest to, że nie chcemy, nie wiem, emigrować na stałe do Kolumbii, że to nie jest nasz cel. A tutaj szybkie ujęcie na Kubę, który podejmie kolejną próbę. Czy się uda? Teraz się uda. Mam nadzieję, że dzisiaj zjemy jakąś fajną rybkę. No w każdym razie przez ten cały galimatias babka się nie zlitowała, nie puściła nas. Pierwszy samolot uciekł, więc potem na szybko musieliśmy zmieniać rezerwację naszych biletów na późniejszą godzinę. Poleciliśmy zamiast do Medellin, poleciliśmy do Bogoty i stamtąd musieliśmy szukać biletów do Cartageny. Kolejne wydatki, już nie mówiąc o tym, że musieliśmy kupić te nieszczęsne bilety z Kolumbii do Panamy. O, to wszystko, gdybyśmy wiedzieli o tym wcześniej, to dałoby się to jakoś obejść, tak niestety się nie dało, znowu coś tam przeoczyliśmy, znowu się nie udało, więc kolejne setki dolarów poszły. No nie wiem, pojawiła się lekka nadzieja teraz na horyzoncie, bo w miarę szybko napisany mail z prośbą o anulowanie tych biletów poskutkował, dostaliśmy informację zwrotną, jakieś tam formularze wypełniliśmy, więc liczę na to, że część tej kasy się uda odzyskać. Bardzo na to liczę. Sobie od czasu do czasu pozwolić chociażby na jakieś jedzonko uliczne, bo ponoć na przykład w Peru, no to jest obowiązek, żeby spróbować tego jedzenia. A oto zalety posiadania w drużynie ludzi z wykształceniem medycznym. Ten człowiek z wykształceniem medycznym. Czas opatrzyć rany wojenne.
Jesteś moim asystentem. Byłaś moim asystentem. Zaraz sprawnie założę szwy. Jestem w tym ekspertem.
Nic się nie stanie.
No to się trzyma, wygląda dobrze.
Wygląda dobrze.
Wygląda dobrze.
Miałam piątkę z szycia.
Kolacyjka się robi. No i co tu dużo mówić, no na talerzach nie będzie wyglądało dużo ładniej, więc nie ma co czekać na uroczyste zakończenie. Ale już skubnąłem sobie co nieco i mogę potwierdzić, że jest bardzo pyszne. Jest bardzo, bardzo smaczne. Mówił dla was Tymon. Pozdro.
This is me. So I'm asking, where are my friends? It was only yesterday.